Siemanko, z tej strony Serfero i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Majestica. Zobaczcie, jesteśmy sobie teraz na Majesticu i nie zapomnijcie wpisać ukośnik promo Serfero w grze, żeby odebrać V I P a i pieniądze. Ukośnik promo Serfero. Lub jak będziecie tworzyli konto na stronie internetowej Majestica, jak będziecie chcieli pobrać grę, to też tam wpiszcie, kto was zaprosił Serfero, bo wtedy otrzymujecie pieniądze oraz V I P a. No, czy, czy on jest akustyczny?
Gdzie mój karabin?
No dobra, ja do tego karabinu nie mam amunicji, to go nie rozstrzelam. Dobra, jakiś idiota szuka atencji. Czy on jest akustyczny, ten człowiek? Dobra, jadę na patrol.
Frakcję mamy zamrożoną.
Czekaj, co? Jak mamy frakcję zamrożoną? Teraz przeanalizowałem, co on mówił. Jak frakcja L S P D jest zamrożona? Że policja nie może jeździć? Popierdzieliło ich? Nie ma żadnych policjantów? Twoja ranga nie ma dostępu do przedmiotu. Ej, czemu nie mogę nic wyciągać?
No mówię, że jest frakcja zamrożona, bo lidera zmieniliśmy.
Nie ma policjantów w ogóle?
No nie ma.
No a co, a czemu, czemu nie ma policji?
Mówię ci, że zmieniliśmy lidera.
No i gdzie on jest?
No i szukamy nowego, możesz napisać podanie.
To ja zostaję liderem. Odmrażam L S P D, jadę na patrol. Dobra, mam to w dupie, że jest jakaś frakcja zamrożona. Ja muszę pracować, nagrywać content. Dobra widzowie, w ogóle nasza rodzina rozpadła się. Serferzy już przestali istnieć, bo nie zapłaciłem podatków po prostu. Bo ogólnie to wyjechałem do Gruzji, kto śledzi Instagrama Serfero Podłoga, ten wie. No i byłem w Gruzji, tam nie miałem internetu, nie miałem jak wejść na Majestica, nie miałem na swoim laptopie Majestica, no i nie opłaciłem podatku, przez co wygasła nasza rodzinka, także jest lipa. Co mu, co to jest tyle samochodów? Tu nawet nie ma nic oznaczone. Co tu się dzieje? Czemu tu jest tyle aut? Co tu się dzieje?
Nie wiem, wejdź na górę, to zobacz.
Dobra. Ue! Dobra, idę na górę. Chcę z nimi pogadać. Mam bardzo silną ochotę się dowiedzieć, co tutaj się dzieje. Czemu jest tyle aut i czemu tu się napierdzielają ludzie? Halo? Gdzie? Nie strzelaj, nie strzelaj, poczekaj, bo chcę pogadać, dobra? Nie strzelaj, nie mam broni.
Gangsterzy to jest, gangsterzy.
Megamol, megamol.
Aha, i tu jest jakaś arenka?
Nie.
Kiedy
Powiem ci
Poddaj się, poddaj się, Serfero, poddaj się, Serfero.
A to jest du to jest dupeczka, czy to jest chłop z siurkiem?
Twoja mama, twoja mama.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Top, top. O.
<laughs> Spierdzielam od nich. Oni chcą mnie porwać.
Poddaj się.
No nie, no i mnie rozpierdzielili, no. Jak siadałem do auta.
Serfero, ty naprawdę chcesz kurwa polecieć?
Aha, zabrali mi pięćdziesiąt tysięcy, nieźle.
I co z nim robimy?
Drugi raz go poddałem, znowu się nie odzywa.
On jest przy kąpie, on jest przy kąpie na pewno.
Ale poczekajmy.
Nie, on jest na pewno, on jest na
What? Co tu robią radiowozy na komendzie? A można w ogóle... Dalej jest zamrożona frakcja, nie można nawet otwierać tych samochodów. To jest powalone. Także co, magazyn policyjny też jest zamrożony, więc my musimy sobie pojechać do Ammunition i kupić sobie broń sami.
Prywatnie. W ogóle wszystko, widzowie, potraciłem. Bila, bilarda też, bilobo... Kurde. Billboarda zapomniałem też y, opłacić, też go straciłem. Zapomniałem rodzinę opłacić, też ją straciłem. Po prostu to jest jakaś jedna wielka katastrofa. Ten... Wyjechałem do zagranicy i wszystko się pierdzieli. Tak jak z firmą, widzowie. Jak macie firmę, to nie możecie jej zostawić nigdy, musicie cały czas pracować, bo potem widzicie, co się dzieje. Nie mam domu nawet, jestem po prostu zwykłym biedakiem. Mam dwa miliony osiemset przy sobie, więc może pójdziemy w sumie do kasyna. Ty! Śniegu nie ma teraz. Się skapnąłem, że już nie ma śniegu. A jest dalej jeszcze przepustka zimowa, chyba że ona się zaraz kończy. Kiedy ona się kończy? Za czterdzieści dni, ej, to jeszcze kupa czasu. Dobra, więc zajeżdżamy i kupimy sobie broń, bo tu w tym mieście bez broni to nie polecam żyć, naprawdę, tu trzeba być ostrożnym. Naprawdę ten gościu z tej supry będzie cały czas mnie śledził? On strzela do mnie? Aha, strzela do mnie, no. I to jest właśnie to, co ja powiedziałem, no. Ha, no i rozstrzelany, łatwo. Widzicie, widzowie, to jest to miasto, tu trzeba być naprawdę ostrożnym. Nie wiem, co ten chłop odwala. On skwitował z giereczki? Ogłoszenie poszukiwania. Pięć gwiazdek. Napaść na funkcjonariusza. Dobra. Aha, no i, no i to jest, i to jest właśnie, widzicie, to jest właśnie Majestic, no. Tu trzeba być naprawdę ostrożnym. Ale wypisałem gościowi poszukiwanie, bo wiedziałem, że go nie zdążę zatrzymać.
Makaron z szpinakiem i... O, szpinaku zapomniałam.
No, odholownik poproszę.
Serfero.
Serfero!
O ja pierdzielę.
Serfero!
Dawaj, dawaj o kostki, sto koła.
Dobra.
A może więcej niż sto koła, co ty na to?
A, dawaj. Aj.
Remis! Dawaj, dawaj, jeszcze raz.
I teraz wygra. Czekaj, nie to!
Ej, nie dziesięć tysięcy.
dziesięć koła zaproponowałem. Wiem cię.
O, dobrze, teraz przegrałem dziesięć tysięcy i teraz wygram sto koła, bardzo dobrze.
No to teraz generalnie żaden wygrał, tak.
Nie, sto koła!
Nie.
No dobra, no i wygrałem.
O, i patrz teraz o sto koła.
No i sto koła, dawaj. A wiesz, że cię porobię?
Dzięki.
No nie, dobra, dawaj, no ej, bo jeszcze raz musimy zagrać. O, sto, o dawaj dwieście koła teraz.
Nie, bo w...
Remis, to dawaj dwieście koła teraz, dawaj dwieście koła. Nie masz psychy.
A ile masz przy sobie?
trzy miliony.
Ja też. To dawaj od siebie.
No, no. Nie, o milion, dawaj o milion.
Nie.
O kur, to jest milion czterysta?
Nie, sto czterdzieści.
Dobra, essa, jedziemy. Zarobiłem...
trzysta koło.
Chyba że chcesz o bańkę.
Nie.
Dobra, to daj na odholownik podwieź.
Będę na odcinku czy nie?
Nie wiem, skąd mam to wiedzieć? To montażysta będzie montował. Dobra, widzowie, wygraliśmy teraz trochę w kości, więc mamy rozgrzewkę, bardzo dobrze nam idzie. Więc teraz jedziemy do mojego ulubionego miejsca, czyli do kasyna. Mam przy sobie dwa miliony osiemset tysięcy, także zaraz zobaczymy, ile przeznaczę na gierkę. Ale wychodzimy pięcioma milionami, takie jest moje założenie. Lipa, ile masz siana? Nie chcę, a chcesz mieć więcej żetonów?
Jak?
No mam taki sposób, żeby więcej żetonów zdobyć. Ci będę musiał pokazać, ale to jak skończysz grać. Wszystkie pieniądze, czyli dwa miliony osiemset wymieniam na żetony. O kurde, ile będziemy mieli żetonów? trzysta trzynaście tysięcy żetonów mamy. I musimy wejść, wyjść z pięćset żeton, tysiącami żetonów. Musimy zrobić pięć milionów dzisiaj. Proszę państwa, pół bańki mamy postawione na sam początek. Jeżeli będziemy mieli dobre karty, to możemy wtedy podwoić w połowie gry i obstawić jeszcze więcej.
Dwa razy.
Ajajaj. A nas rozpierdzieliła suczka. Dobrze nie zdablowałem, widzowie, spokojnie. Spokojnie, najpierw trzeba przegrać, żeby potem wygrać. Dobra, wiecie co, ja widzowie chyba zdabluję. Dawaj. Piętnastka. Dobra. Okej. I daj jeszcze, jeszcze.
Kto zabiera?
A co? Przegrałem! Ja pierdzielę. Widzowie, nie no. Straciliśmy półtora miliona w kilka sekund. Widzowie, musimy wygrać, no bo jest katastrofa.
Albo nawet nie pojedziemy autem.
Ja teraz dubluję, pa, mam czternaście. Daj mi dubla. Kuźwa, no! Nie, przeg- przegrałem dwa miliony. <laughs> Co się śmiejesz?
Nie, mil, milion.
Nie śmiej się ze mnie. Widzowie, mieliśmy wyjść z pięcioma milionami, a mamy milion, no. Ej, no! Aha, ostatni bet. Nie, nie dotyka już tego. Je. No! Nie, no ja pierdzielę, no. Dobra, widzowie, zostałem bankrutem. Wychodzimy, przegraliśmy trzy miliony, widzowie. Jest jakaś strasznie słaba passa.
Pan jest z policji?
Jestem, jestem.
A chce pan auto kupić?
A to co, to auto jest tylko dla policjantów?
Tak. Chce pan zobaczyć?
No jasne. Co, on radiowóz chce mi sprzedać?
Jest śliczne.
A ja, ile, ile ono kosztuje?
Osiem milionów chcę za nie.
Uuu, fajne.
Chcesz się przyjechać?
No, dzięki wielkie. No nie! Czemu on wsiadł? Wysadzić mogę go?
O, ty menelu.
<laughs> Łatwo.
Dawaj to.
Zostałeś okradziony.
Dawaj to.
Two hours later.
Moje auto.
O nie, to jest cały czas ten gościu. O, o, on ma Nissana G T R-a, który jest chyba... Oj, no ale jak on jeździć nie umie. Dobra widzowie, dzięki wielkie za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie użyć kodu Serfero na Majesticu. Serfero to marka narka.